Hej, w ostatnim odcinku z serii Jak się uczyć opowiedziałem wam pokrótce, czego możecie się spodziewać, a czego nie możecie oczekiwać od kursów językowych. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, zostawiam wam link pod tym filmikiem. Jeżeli jesteście nowi w Norskakademiet, subskrybujcie nasz kanał, żeby zawsze być na bieżąco. Ok, w tym odcinku opowiem wam o technice nauki, która jest według wielu najbardziej skuteczną techniką i ja jako nauczyciel również się pod tym podpisuję. Technika ta zakłada, że najskuteczniejszą metodą nauki języka obcego jest życie tym językiem oraz życie w tym języku. No i co my mamy przez to rozumieć? Ja tłumaczę to sobie w taki oto sposób. Żeby nauczyć się języka obcego, trzeba się nim w jakiś sposób otoczyć. I to w każdej sferze naszego życia. Musimy dosłownie wypełnić nasze życie językiem obcym. W naszym wypadku norweskim, a wszystko po to, żeby stworzyć sobie jak najbardziej optymalne środowisko do nauki. No i teraz pytanie, jak zatem wypełnić nasze życie językiem norweskim? Pierwsza rzecz. Oglądajcie dużo norweskich programów oraz filmów. Nigdy nie było to łatwiejsze niż dzisiaj. Mamy do naszej dyspozycji internetowe serwisy takie jak NRK, YouTube, Netflix oraz wszystkie inne kanały telewizyjne dla tych, którzy posiadają telewizory oraz norweskie pakiety. Choćby na NRK macie do dyspozycji tonę seriali oraz dokumentów. Na YouTube możecie obejrzeć dziesiątki vlogów czy też kanałów tematycznych. Oglądając dużo telewizji, możecie podszkolić na przykład zrozumienie przeróżnych dialektów, a mogą one być niekiedy, nie czarujmy się, bardzo trudne do zrozumienia. Możecie również osłuchać się z norweską intonacją, która to leży na przeciwnym biegunie w porównaniu do tej polskiej. Możecie też nauczyć się ogrom nowych słów oraz wyrażeń. Telewizja, i mówiąc telewizja mam na myśli nie tylko telewizję, ale oczywiście radio oraz inne serwisy internetowe, jest też dla nas dobrą referencją, do której to możemy mierzyć poziom naszego języka. Więc kiedy wchodzimy na coraz to wyższe poziomy językowe, rozumiemy coraz więcej. Dlatego na pewno zauważycie, że po pół roku nauki będziecie rozumieć powiedzmy 20%, a po 2 latach będzie to już 50%. Zatem telewizja jest bardzo dobrym testerem naszych sprawności językowych. Kolejna rzecz. Czytajcie. I nie mam tutaj na myśli tylko literatury, ale czytajcie przede wszystkim to, co was interesuje. Jeżeli lubicie trenować siłowo, jestem pewien, że istnieją jakieś norweskie fora dyskusyjne, czy też serwisy internetowe, które to w tej dziedzinie się specjalizują. Dużo łatwiej przyswoicie nową wiedzę językową, jeżeli uczycie się na bliskich waszemu sercu przykładach.
Więc jeżeli jesteście fryzjerami, na pewno jest sporo materiałów dla fryzjerów po norwesku, które są dostępne w internecie. Jeżeli lubicie gotować, również znajdziecie dziesiątki stron o gotowaniu po norwesku. Podsumowując, czytajcie wszystko, co wam wpadnie w ręce, ale przede wszystkim to, co was interesuje. I już ostatni sposób na to, jak otoczyć się językiem. Trzeba go po prostu używać. Więc idąc na przykład do restauracji czy kawiarni, nastawcie się, że będziecie zamawiać czy pytać o różne rzeczy właśnie w języku norweskim. Na początku możecie sobie nawet napisać na karteczce dokładnie to, co zamierzacie powiedzieć. Ważne jest, żeby wasz aparat mowy przyzwyczaił się do tego obcego języka. Jeżeli idziecie na przykład na zakupy, możecie zrobić sobie listę zakupów po norwesku. No i robicie to po to, żeby się w pewien sposób zmusić do używania tego języka, zmusić do obcowania z norweskim. Z doświadczenia mogę wam powiedzieć, że bardzo często wydaje nam się, że coś umiemy, ale już kiedy przychodzi nam powiedzieć coś w sytuacji stresowej, to ta wiedza czasami zaczyna się ulatniać. Zatem fakt, że coś umiecie, nazwijmy to sobie na papierze, bynajmniej nie znaczy, że będziecie mogli używać tej wiedzy w sytuacjach z życia codziennego, kiedy to staniecie przed takim wyzwaniem. No i też zauważyłem taką prawidłowość. Jeżeli zastosuję w praktyce to, czego się nauczyłem raz, dwa lub trzy razy, to ta wiedza wydaje się być bardziej we mnie zakorzeniona. Ona robi się taka bardziej trwała. No i oczywiście nie zapominajcie o prostych rzeczach typu zmiana języka w telefonie czy na komputerze na norweski. Róbcie po prostu wszystko, żeby otoczyć się norweskim z każdej strony. I robimy to na tyle, na ile jesteśmy oczywiście w stanie. Okej, to już wszystko w drugim odcinku z serii Jak się uczyć języka obcego. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, a po więcej zapraszam Was tradycyjnie już na norskakademiet.pl. Hej!